My razem z niedźwiedziem tak fajnie spędzimy lato. Na żadnym morzu tak nie zrelaksujesz sobie. Hmm, drzwi zamknięte. Może niedźwiedź poszedł do lasu? Czy wiesz może, gdzie jest niedźwiedź? Może on śpi? Jak śpi? Specjalnie do niego z miasta jechaliśmy. Nie, tak nie pójdzie, trzeba jego obudzać. No drzwi zamknięte. A kiedy nam to przeszkadzało? Wszystko posprzątane jak zawsze. No i jest nudny ten niedźwiedź. Niedźwiedź! Nie trzeba tak długo spać. Masz gości w domu. Czas obudzać się. Zaprosić gości na herbatkę. Do wiosny nie obudzi się. Nie ma szansy. Ty mnie źle znasz. Ja kilku razy różnych zwierząt obudzałam. Miś, obudzaj się, miś, obudzaj się, miś, obudzaj się.
Miś, obudzaj się, miś, obudzaj się, miś, obudzaj się.
Trochę śniegu dla ciebie nie zaszkodzi. Miś, ty nie zostawisz nam innego wyboru. Zostaje tylko alarm. Pomagaj, siostra. No fajnie obudził się. My w gości przyjechaliśmy, a ty śpisz. Do wiosny gości nie przyjmuję. No to co, niedźwiedź? Nie chciałam tego robić, ale muszę. Strzykawkę przeciw snu. Jeżeli jedna strzykawka nie pomaga, to spróbujemy dwie. Dawaj, siostra. No nic, ale teraz on nie będzie spać. Och, niedźwiedź, herbatka jest taka smaczna. Dobrze, że obudziliśmy ciebie. Tak by spał przez całą zimę.